Siemaneczko, witam drogi widzu w kolejnym odcineczku z C S Faila, waszej ulubionej strony. I co? trzydzieści eurasków mamy. Od razu zmienię to na P L N. A w międzyczasie jak ja zmienię na P L N, to ty zostaw lajka i subika, jeśli jesteś nowy. A jeśli chcesz zagrać na failiku, to użyj kodu jungo, dostaniesz pięć procent bonusu. Gdzie tu P L N, tu są P L N. Dobra, sto trzydzieści siedem złotych mamy. Bonusowych itemów i tak dalej nie ma w tym odcineczku. A tu też nic ciekawego nie ma. Dobra, spróbujemy Jackusia. sto dwadzieścia pięć w puli. Tu sto sześćdziesiąt było. Not bad. Dobra. To na przywitanie się z pulą damy siedem trzydzieści siedem. Później dobijemy jeszcze za dyszkę. No i drogi widzu, napisz w komentarzu, jak ci mija sobótka lekka, jak to mówił Major. Bo jest chujnia. Pogoda jest tragiczna. Naprawdę. Dobra, dwadzieścia dwa procent. Dobijemy dyszkę, czy nie dobijać? Nie wiem. No dobra, mam ponad dziesięć procent, to nie dobiję. No, zobaczymy. I, i, i. Dawaj to. Hamuj, hamuj, hamuj. Hamie, hamuj. Nete. Widzę, że zaczynamy od nowa. Dobra, to na razie cię zostawię w spokoju. Może jakiś green. Spróbujemy. Ruletki to ja to nigdy praktycznie nie nagrywałem. Dawaj zielony. Teraz. No się nie dogadaliśmy. Ale teraz. Na pewno będzie teraz. Pyk. Teraz musi dać. Bo ja tak powiedziałem. No. No. Dobra. Kraszyk. Mm. Też nie. Nie podoba mi się to. Kurwa, a tu mogę dać trzydzieści, o trzydzieści. Aj, właśnie, chciałem to samo zrobić co on. Dobra, zobaczymy, czym wygrał. Nie, dobra. To dobrze, tego nie zrobiłem. Ale poczekałem, może zrobię jeszcze jedną taką batelkę. To wbijemy. Tak, żeby za stówkę zrobił, tak żeby mógł być za trzydzieści złotych.
Dobra, wiem za dwa też. Sprawdzimy. Co tu się dzieje ciekawego. Aha. No to kurwa wolałem wygrać coś za stówkę niż za siedem złotych. Ale never mind. No dobra, widzę, że tutaj nikt, nikt nie chce zagrać. Dasz godzinę, która chujowa jest czternasta pięćdziesiąt. Widzę tylko, że tego jackpot funkcjonuje na tą chwilę. Oj, ludzie, ludzie, dawaj to. Coś trzeba tu rozbujać, bo to tak nie będzie. Tu trzeba grać, żeby wygrać. Lub przepierdolić. Ten już za dwie paki wbił. O ty kurwa mendo, dobra. Ja za dwadzieścia pięć tyle. Aj, może jeszcze dziewiątkę dorzucę. Dobra, dziewięć dziewięćdziesiąt osiem. Wiem, że kurwa głupio gram, ale żeby chociaż pięć procent było. Jeszcze przy, pewnie przysnajpi ktoś. I, i, i do... O właśnie, siedem procent było. Hu, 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 hu. Dobra, pięć stówek. To już jest chyba kosa do wypłacenia za pięć stówek. No i... A mi nie było ani razu, nie? Ani razu siebie nie widziałem. dwadzieścia pięć. To... Kurwa. Ani razu się nie widziałem. No oprócz na początku raz. Dobra, tu trzeba rozegrać taktycznie. Co my dzisiaj mamy? czternasty. czternasty, tak? Na czternaście min. Godzina czternasta pięćdziesiąt pięć. To czyli czternaście. Chujnia. Powtórka z rozrywki. Za piąteczkę jeszcze raz. pięćdziesiąt sześć, czyli pięć i sześć. Chujnia. Dobra, podejście trzecie. pięć i sześć to jedenaście. U, dobra, zabieram. Hmm. Spróbujmy jeszcze dyszkę, bo mamy teraz październik. Nic z tego. To jeszcze jedno podejście na pym, pym, pym. Co zrobimy? Czternastka, bo dzisiaj czternasty i godzina czternasta. Zabieramy. Dobra, zbytnio nam to nic nie dało, no ale chociaż coś trafiliśmy. Eee, co battleshipy, tutaj w to nikt nie gra. Eee, czym, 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 co by tu jeszcze pokombinować? Kraszyk to w ogóle widzisz umarł, to dobrze, że nie zaczynałem tam grać. Spróbujemy tego jackpota chyba. Za cztery dychy wbiłem. Chuj, jebać to. Trzeba trochę rozbujać.
dziesięć procent mamy, ale za dużo mi coś. A chodź, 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 chodź. No nie. Już myślałem, że mnie tutaj jeszcze coś uratuje, ale niestety nie. Ale wiecie co? Nie będę tutaj przedłużał zbytnio tego odcineczka, bo widzę, że jest strona dzisiaj na nie. Dobra, za ósemkę tu wbijemy. Zobaczymy, dwadzieścia pięć do wygrania. No takie to mi dacie, ale jak ja bym chciał coś zarobić, to mi nie dacie, ja wiem. Tacy jesteście, osiemnaście sześćdziesiąt dwa. To na sprzedaż. Cztery dyszki zostało. No, o kurwa, jakie snajpy. Ja pierdola, ty, Maniek. Ile mam procent? pięć. Przepierdolił. To kto to wygrał? sześć, pięć, siedem, dziewięć. Ktoś z samej góry. No i w sumie dobrze, że nie posnajpi sobie. Już się, już się uspokoi. Dobra, to lecimy dalej z tym jackpotem do końca. No tutaj widzę, że już Will. Nie, może Will. Zobaczymy, co z tym jackpotem będzie. Jak, jack, jak będzie w miarę taka normalna pulka, żeby wbić tylko jeszcze zadyszkę tutaj, to git, a później dwie dychy po prostu dam na razy pięć. I na tym zakończymy. Mm, dobra, dychę jeszcze dorzucę. Muszę mieć ostatnie tikety. osiemnaście procent. Ni chuja. Idziemy na Willa. Damy max. I razy pięć, moi drodzy. Razy pięć. Let's see. Dyn, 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 dyn. Czy będziemy pi razy oko na zero, czy będziemy stratni? Obstawiam to drugie. Dzisiaj nie jest chyba dobry dzień na nagrywki, ale jak to mówią, nadzieja umiera ostatnia. Kręć, Maniek, kręć. Niestety. Trej niebieskich. No nic, drogi widzu. Mam nadzieję, że jako tako te osiem i pół minut swojego życia spędziłeś miło, patrząc jak przewalam siano. Jeśli tak, to zostaw lajka i widzimy się już w kolejnym materiale, zapewne jutro z innej strony. Trzymajcie się i nara.